Od dawna chciałem zobaczyć Islandię na własne oczy. Przepiękne krajobrazy, bliskość natury i fantastyczny, surowy klimat. Ostatnio pomocną rękę wyciągnął do mnie deweloper gry Echoes of the End i dzięki temu dostałem klucz do tej gry w edycji rozszerzonej. No przecież nikt nie zafunduje mi wycieczki na Islandię, no <laughs> bez przesady. Jej hejti maestro i tym razem zapraszam was w podróż po inspirowanym Islandią właśnie świecie gry Echoes of the End, gdzie popatrzymy sobie na piękne widoki, poznamy nawet ciekawą fabułę i przede wszystkim zdobędziemy trofeum platynowe. Trofeów mamy tutaj do zdobycia skromne 45, więc ostatnia sprawa i lecimy. Jeśli macie ochotę, zostawcie mi łapkę w górę, będzie mi naprawdę niezmiernie miło. W grze trafiamy do świata AEMA, wzorowanego, tak jak już mówiłem, na Islandii, z tą różnicą, że na Islandii nie ma ogromnych niebieskich kryształów zwanych opiekunami. No albo są, tylko ja ich nie widziałem. W każdym razie, w AEMie pojawiają się ich odwieczni wrogowie, Dalsmani, wraz z kobietą obdarzoną magią. W tym świecie taka osoba zwana jest pozostałą. Wykorzystując swoją magię, zmienia kolor opiekuna, czym najwyraźniej robi mu bubu.
Ała, to wszystko boli.
Poznajemy też naszą protagonistkę Ryn i jej brata Kora.
I can practically hear one of his lessons right now.
All right. Guardianship of the Wards.
No więc jest sobie nasza Ryn, która razem z bratem jest najwyraźniej świeżo po śmierci ojca, Velestina. Ryn oczywiście też posiada moc, no a więc oczywiście jest pozostałą. Grę zaczynamy na patrolu Ryn i Kora i dość szybko zdobywam pierwsze, idealnie dopasowane do mojego poziomu umiejętności trofeum. Grunt to dobry początek za spierdolenie pierwszego skoku w grze. I co ciekawe, postaci mają gotowe te kwestie dialogowe na ten temat. Jest to bardzo fajnym zabiegiem.
Hells.
You okay, Rin?
I'm fine. Just a bit distracted.
So you forgot to jump?
It happens, all right?
Yeah, sure. There's a rope here we can use to swing across.
Krótko potem ponownie przegrywam starcie, tym razem z liną i dostaję pucharek masz, łap linę.
Are you okay?
Yeah, I'm fine. Just hold on.
Do you usually, fall this much?
Usually, I just have to worry about myself.
Podczas rutynowego patrolu zapoznajemy się z tym, co gra oferuje. No a więc mamy elementy zręcznościowe, elementy zagadek, no o których sobie jeszcze tam trochę dziś pogadam, a także walkę.
A, no i jest oczywiście głaskanie lisów. No ogólnie gra zbiera różne elementy z wielu gier i łączy to w taką zupę, ale no nie pomidorową, którą każdy lubi, a raczej w taką zupę warzywną. Zresztą, dobra, o czym ja pierdolę? Wracamy do gry. Trafiamy na pierwszych oponentów, Durtarów. Ogólnie walka w tej grze jest dość prosta, mimo paru problemów. Nie zawsze możemy blokować cios czy robić unik, musimy się więc nauczyć, które ataki możemy spokojnie wykonać, a z którymi lepiej poczekać, żeby nie dostać w trąbę, jak Mainz według Puchacza dostałoby od Lecha.
To myślę, że takie Mainz by mogło przyjechać do Poznania i by mogli dostać w trąbę, więc.
I tu proponuję wam małą przerwę na pooglądanie sobie widoczków, a którą to przerwę możecie wykorzystać. Wykorzystać na zostawienie mi suba, aby nie przegapić kolejnych materiałów, które dla was przygotuję.
I've heard the soldiers here.
Walcząc z tymi kasztaniakami, zdobywam dwa trofea. Dwie pieczenie za pokonanie dwóch oponentów jednym przesunięciem oraz syruwiański kebab za dźgnięcie przeciwnika po przesunięciu go w stronę Ryn. Kurde, zjadłem se kebaba. Pędząc dalej przez świat, spotykamy pierwszego minibossa. Nie, nie tego.
Son of a...
Tego. Rzecz jasna, sprawnie sobie z nim radzę i docieram w końcu do ogromniastego opiekuna. Na miejscu dzieją się ludzkie dramaty. Poznajemy głównych antagonistów, Dalsmańczyków, Dalmatyńczyków, Dalsmanów, chuj wie, Zarę i Aurika. Zara, co już wiemy, jest podobnie jak Ryn pozostałą. Po przydługim gadanku Kor zostaje porwany, no a my walczymy z Zarą. I tu mały spoiler dla was, walczymy po raz pierwszy.
Dance with me. Are you even trying?
Lekko co prawda dostajemy na dziurę, a Ryn zostaje wepchnięta gdzieś do tuneli. Życie ratuje jednak Abram, naukowiec, z którym to łączymy siły, bo jak się okazuje, znał jej ojca.
Just listen to me! Or just keep going.
Who are you, old man? Why are you here?
My name is Abram Finley, exchanging letters with this region's ward guardian for a while. A few weeks ago, the letters stopped coming.
This is my father's handwriting.
Valestin Ser is your father? Is he all right?
No. He's dead. If you need help reaching safety, you can follow me, but I won't slow down for you.
Jaskinie jak to jaskinie, trochę eksploracji, trochę walki z nowymi oponentami, Glomori, czyli takimi skorpionopająkami. No ja mówiłem już wam kiedyś, nie znam się. Za wbicie w miecza w powalonego Glomori dostaje trofeum Kopanie Leżącego. Podczas eksploracji tych jaskiń trafiamy na moment, gdzie niepewna swojej mocy Ryn nie chce skorzystać z pomocy Abrama w podciągnięciu jej.
Brief grasping of hands is going to do me any harm.
I'm not taking that chance on your behalf.
Idziemy w związku z tym naokoło i kiedy dotrzemy już w odpowiednie miejsce, wystarczy Wrócić na początek drogi, by uzyskać trofeum Co ty wyprawiasz?
I'm just making sure I didn't miss anything.
Kiedy w końcu docieramy do końca tych jaskiń, trafiamy na konserwatora. Kolejną ciekawą mechanikę w grze. Przenosząc ładunki między nimi, możemy wpływać na zniszczenie otoczenia. W sensie możemy tym naprawiać zawalony most, czy otworzyć zablokowane drzwi. No ogólnie fajny pomysł. W trakcie gry oprócz zbierania skrzynek pojawiają się też opcjonalne rozmowy. I mówię o tym tylko dlatego, żeby mieć okazję wrzucenia kolejnego przyjemnego widoczku. Podczas jednej z walk z Durtarami udaje mi się zdobyć pucharek gleba za ogłuszenie wroga na ponad 6 sekund. A w walce z Dalsmanami wbijam trofeum Berek za przesunięcie 10 wroga na Abrama, w sensie 10 łącznie na niego. W drodze do uratowania Kora, Ryn zauważa, że wojska Dalsmanów zaatakowały wioskę. Rusza więc na pomoc, niestety trafiamy na zabitych ludzi i płonącą wioskę. Walczymy więc z resztą oddziałów Dalsmanów.
Die, you bastards!
Ostatecznie opuszczamy jednak wioskę i ruszamy dalej w poszukiwaniu Kora i wtedy nagle trafiamy na tego przyjemniaczka,
Seg, seg, hvað sé ég? Sýnist mér sýrhúfar á sveimi.
którego dzielnie skrobiemy po kostkach, by na końcu wykonać tracheotomię i tym samym go pokonać.
Vont er við ykkur að deila, en vígskuld ber að gjalda.
Rozwiązujemy też zagadkę ze statuami i udajemy się w kierunku kolejnych jaskiń.
EMIC technology never ceases to amaze me.
I niestety tutaj doszło do tragedii. Zjebał mi się zapis, przez co przy każdym wczytaniu gry zastawał mnie taki widok. Uff, musiałem przez to zacząć grę od nowa. No ale nic, zdarza się. Przynajmniej będzie okazja zdobyć pominięte przeze mnie trofea, a więc mocny start za naklepanie zarze w pierwszym starciu oraz podejrzane za rozwiązanie łamigłówki z posągami bez używania podpowiedzi. A i jakby co, druga statua od prawej, czwarta statua od prawej i druga od lewej. Tak jak zresztą widzicie na filmie.
Wait, what? Did you already know the solution?
What? No faith in my superior instinct?
Wbijam też pucharek Wielki Zły Krab za sprawienie, że krab rzuci we mnie przedmiotem. Oraz trofeum Skarb za znalezienie pierścienia w jednej ze skrzynek.
Oh, this looks
Sekwencja w tych jaskiniach jak zwykle obfituje w łamigłówki, na szczęście nie są one trudne, jednak mimo to potrafią być satysfakcjonujące. Naszym zadaniem jest przedostać się przez zapieczętowaną bramę, w tym celu pływamy po podziemnym jeziorku i zdejmujemy pomniejsze pieczęcie. Mamy też dostęp do opcjonalnej łamigłówki z posągiem, za rozwiązanie której dostaję trofkę odkrywczyni. W końcu udaje nam się dostać w odpowiednie miejsce, ale jakimś cudem Dalsmeni oczywiście już są tutaj na miejscu. Jak zawsze i oczywiście jak zawsze w opuszczonych, zapieczętowanych od wieków jaskiniach pali się ogień, żeby przypadkiem za ciemno nie było dla potencjalnych odkrywców. Dalsmani, jak to oni, zawsze pojawiają się stadami. Stąd trochę walki nas czeka, no ale nic to. Po raz pierwszy mamy też okazję powalczyć z Aurikiem,
What a surprise. I thought you crawled away to some corner of the world and died quietly by now.
który oczywiście po dostaniu w trąbę ucieka, a Ryn przy pomocy jakiegoś świecącego kamlota ma wizję wspomnień Kora.
I'd love to keep catching up, but the fatherland has other demands. You understand?
This speed of life may be but the first of many.
He really believes in you.
Looks like we're going to Haven.
Docieramy do Azylu, czyli legendarnego miasta, które było domem dla innowatorów w Imperium. No prawie docieramy.
I've got company.
Welcome to Haven. A sad, repressed vestige. And an irrelevant old fool. I won't even break a sweat.
She couldn't possibly.
Run!
Kurwa, dzięki Zara. No nic, całe szczęście do legendarnego miasta prowadzi oczywiście więcej dróg,
There, along the wall. Another elevator. That's our way in.
które zawsze były ukryte, a teraz nagle możemy je wypatrzyć. Podążając jedną z nich, trafiłem na opcjonalny dialog w świecie gry. Ostatni niby, dostaję za to trofeum tyle wspaniałych miejsc i w sumie coś tu się chyba skiepściło, bo później są jeszcze takie dialogi, no ale wpadło to wpadło, po co drążyć temat. Kiedy już prawie docieramy do miasta, trafiam na oddział nieumarłych strażników. Ziomeczki są z nich całkiem spoko, bo może i słabi, ale za to wolno się ruszają. Nabijam więc na nich trofea, jest bombowo za zabicie 3 wrogów jednym wybuchem, a także nawlekanie za zabicie 4 wrogów jednym rzutem mieczem.
W samym mieście wbijam pewnie na most iluzję, zanim go jeszcze zobaczę i dostaję pucharek Mnie nie przechytrzysz.
I can smell a bridge from miles away.
Ponownie trafiam na szkieletory i ponownie dzięki ich uprzejmości wbijam trofeum, tym razem miłego lotu, za zabicie dwóch z nich jednocześnie spychając ich w przepaść. Rozwiązuję też zagadkę z szyframi, nie korzystając z podpowiedzi. I ogólnie i tak te podpowiedzi niewiele dają, więc wystarczy nie klikać przycisku pomocy, żeby te trofeum zdobyć. Nagrodą jest trofka żadnych tajemnic.
Neat. Looks like we've done it.
Trafiamy w końcu do sali tronowej Eobarda, króla tego miejsca i uczonego zarazem, który okazuje się zaskakująco żywy jak na dawno umarłego. Niestety Eobard pozostaje nieugięty na nasze argumenty, że w sumie my tu tylko przejazdem, stajemy więc z nim do walki. Temat jest dość istotny, bo żeby zdobyć trofeum Czarno to widzę, musimy pokonać Eobarda nie odnosząc żadnych obrażeń, no co już takie proste nie jest. Udaje jednak mi się to zrobić, Eobard pada za zero, a ja z radością przygarniam trofeum.
Arise and give your lives once more.
Możemy jeszcze dodatkowo posadzić dupsko Ryn na jego tronie, może i niewygodny, ale trofeum Królowa Zamków wpada aż miło. Dobra, lecimy dalej. I tym razem trafiamy do serca azylu, który jest wulkanem ze znajdującym się w nim opiekunem, który dość wyraźnie wyróżnia się na tle reszty tego miejsca. A jak to zwykle w takich miejscach bywa, wszędzie popiół, rzeki lawy i ogniste ślimaki. Ale nie uprzedzajmy faktów. Pojawia się tym razem mechanika poruszania się po ścianach i sufitach, po takich no niebieskich ścieżkach i chyba pierwszy raz w życiu zrobiło mi się po prostu niedobrze podczas używania tego, kiedy nagle straciłem orientację, na co ja w sumie patrzę. No ale nic, trofeum jest ogień, wpada za wpierdzielenie ślimora do lawy. Fantastyczna sprawa. Do tego trofeum pyszna sprawa, lawa, <laughs> za wrzucenie do niej 5 oponentów. Przemierzając wulkan trafiam też na miejscówkę, gdzie niczym Frodo możemy wrzucić znaleziony wcześniej pierścień prosto do lawy. Jest oczywiście za to trofka, Nazgul nie siada. Na końcu etapu mamy drugie starcie z Zarą, która ponownie obskakuje w pierdol niczym kibic Polonii Warszawa na Grochowie.
Gdzie mistrza Polski będzie mieć konwiktorska numer 6. Du, du, du. Nie daruję.
Ale i tym razem odnosi małe zwycięstwo. Kolejny opiekun zniszczony, a my musimy spierdzielać z wulkanu.
Dodatkowo na jaw wychodzi, że Abram jest ojcem Zary, dochodzi do kłótni i nasi towarzysze się rozdzielają.
Rin, wait!
I said no!
Trafiamy teraz na bagna, przez które przebijamy się do starożytnego miasta. Po drodze ruiny, standardowo czeka nas walka, skakanie, zagadki, a za rozwiązanie ostatniej zagadki z beczkami wpada pucharek beczka pełna zagadek.
There. Easy enough.
Za drzwiami czeka oddział naszych znajomych, szkieletorów. Tu udaje mi się zabić czterech jednym wirem, za co dostaję nagrodę wielobójstwo. Ryn znajduje też szkielet, który przenosi ją, nie wiem, do innego wymiaru, gdzie może poznać więcej wspomnień innych osób.
Just think.
Dodatkowo stwierdza też, że jednak lepiej podróżowało się z Abramem, więc rusza mu na ratunek, a my wracamy do ładnych widoczków.
You know it's very improper to be eavesdropping on your parents' private conversations.
She's not my mother.
She still worries about you.
Przebijamy się przez strażników, no aż w końcu odnajdujemy naszego towarzysza.
You came. I'm so sorry, Rin.
Yeah, I'm sure you are. You made it, what, a mile before being caught? It's kind of pitiful. Are you okay?
Yes. Good thing I had a friend in the area.
I mając już Abrama u boku, rozwiązujemy kilka zagadek i trafiamy na dowódcę Dalsmanów Aurika, który wspomina dawne czasy.
How surprisingly careless. The years really have changed you, haven't they, Sergeant?
The world changed.
Aurik oczywiście koncertowo obskakuje w pierdol, no a ja dostaję trofeum Mistrzyni Broni za rozwinięcie w pełni drzewka związanego z walką. Do tego chwilę później wpada jeszcze pucharek Mistrzyni Magii za rozwinięcie drzewka z mocami pozostałej. Kontynuując naszą pogoń za Zarą, tym razem mamy ponownie przepiękne nocne krajobrazy.
Vestiges were an integral part of that period of history, as was their power.
Podczas eksploracji znajduję ostatnie ulepszenie Ryn i tym samym trofkę Wzmocnienie. Rozwiązuję też kilkuetapową zagadkę z otwarciem bramy na jeziorze, rzecz jasna bez podpowiedzi, nagrodą jest trofka Pani Czasu. W trakcie podróży ulepszam w pełni drzewko wytrzymałości, za co wpada nagroda Mistrzyni Obrony. Wreszcie udaje nam się dotrzeć do atakowanego Sairów, naszej stolicy i ostatniego opiekuna, którego chce zniszczyć Zara.
No time to spare. Come on.
Przebijamy się tutaj przez hordy przeciwników, rozpadające się, no i odbudowywane dzięki opiekunom mury miasta i w pewnym momencie zauważam, no co to kurwa jest? Zamiast ładnego, trójwymiarowego ognia twórcy wpierdzielili paskudnego sprite'a 2D, który na myśl przywodzi gry sprzed kilkudziesięciu lat. I ja rozumiem, tak się robi, bo trzeba zaoszczędzić miejsce, bo trzeba zwiększyć płynność. No ale kurwa, takie rzeczy się wrzuca gdzieś w tle, w pizdu daleko, no a nie przy głównej ścieżce. Ogólnie gra miała w międzyczasie aktualizację, no myślę sobie naprawili, ale gdzie tam? Jak można nie zauważyć czegoś takiego? Czy ktoś to w ogóle tetował? No całkowicie wybiło mnie to z imersji i bardzo utkwiło w pamięci. I jeszcze te drewienka, no wcześniej się nie przyglądałem, ale co one kurwa, topią się jak lód w Metal Gear Solid? No może ten ogień 2D takie ma działanie. Przeskoczmy po prostu do ostatecznego starcia. Brat Ryn, Kor, dalej żyje, jednak Zara go przetrzymuje, a Abram próbuje ją przegadać.
Don't do this, Sarah. This is not what you want. I know it. Know you're hurting. And I know that's my fault. I failed you, Zara. I'm sorry.
Niestety bez skutku. Zara ma już zbyt sprany beret, by trafiły do niej jakiekolwiek argumenty.
Vestiges. We're nothing to them. Irrelevant leftovers of the magic that they are too cowardly to fully embrace.
Dodatkowo Kor dostaje ciosa na bebech i zostaje ciężko ranny, a my możemy przejść już do mięska, czyli ostatecznej walki z Zarą. Ta niestety nie nauczyła się nowych sztuczek, więc dostaje przepotężny wpierdol, nawet nie zadaje nam obrażeń, za co swoją drogą dostaje trofeum Rozczarowanie. Sama zresztą mówi, że jej jedynym mini sukcesem jest zabicie Kora.
Your precious war.
I killed your brother! I ruined your life!
Ryn udaje się przejąć jej moc i naprawia opiekuna. Po jakimś czasie udaje nam się dotrzeć do Abrama i Kora, który niestety wskutek odniesionych obrażeń umiera. Ryn natomiast cudem uchodzi z życiem.
Cor? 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 No. Cor? Cor! No, come on. Cor, stay with me. Come on, Cor!
He's gone.
No! No!
No dobra, jak zawsze ochujałem was. Ryn udało się jakimś wybuchem mocy czy czymś tam uratować brata.
Dowiadujemy się, że sytuacja wróciła do normy, Zara zniknęła, no a my musimy pożegnać się z Abramem.
This corner of it. But if you're feeling up to it, I know he's very excited to see you. My daughter is nowhere to be found. With the ward restored, the Regendalfos stood no chance. Sorry to interrupt, but I think it's finally time for me to head back home.
Back home?
Yes, I do have a home, despite appearances.
I tak kończy się gra Echoes of the End, wpada jeszcze pucharek za ukończenie gry Echa Końca.
Let me see.
Natomiast końca tego filmu jeszcze nie widać. Zostało zebranie kilku pucharków, w tym za ukończenie gry na najwyższym poziomie, wyzwanie i przejście jej poniżej 10 godzin. Czas się więc zabrać i za to, no ale już w nowej grze plus. Zaczynamy od trofeum Mistrzyni Przyjaźni za odblokowanie wszystkiego z drzewka umiejętności towarzysza. Dzięki czemu ma on teraz możliwość podniesienia raz na jakiś czas Ryn, wykorzystuje to podczas jednej z walk i dostaje pucharek Prawdziwi Przyjaciele. Zbieram też skrzyneczkę, którą przeoczyłem przy pierwszym przejściu i zdobywam nagrodę Uczony Mirsalan za zebranie wszystkich skrzynek. Pozwoliłem też obić się jednemu z bossów, aby pokonać go mając mniej niż 10% żyćka. Nagrodą tu jest trofka, trochę ci brakuje. Kolejną rzeczą jest jedno z głupszych osiągnięć. Podczas eksploracji podziemnego jeziora trzeba wsiąść do łódki, będąc na małym fragmencie tego jeziorka, ciągle zablokowanego jeszcze przez bramę do otwarcia. Dostaję za to osiągnięcie badanie bajorka. Wrzucam też jednego z oponentów do okropnych zębatek, co kończy się dla niego smutnym końcem. Dla mnie w sumie też. Z kolei za zabicie trzech oponentów jednym atakiem rozrywającego łuku wlatuje pucharek Rachu Ciachu. Podczas jednego ze starć z Zarą niszczę jej kamienną barierę. Nagroda to trofeum Demolka. Natomiast podczas walki z Aurikiem miotam w niego jednego z minionków, dzięki czemu wpada osiągnięcie Użyteczni siepacze. Zbliżając się do końca, znowu przypomniało mi się o tym paskudnym ogniu. Straciłem na moment koncentrację i gra postanowiła wyjebać Ryn w powietrze na kilkanaście metrów. No tak. Dobra, tak czy srak, grę udało się ukończyć, zgarnąłem pucharek, przyjmuję wyzwanie i już szykowałem się do trzeciego przejścia, tak żeby wyrobić się w 10 godzin. Przygotowałem sobie nawet czerwony strój, żeby być szybszym, ale wtedy nagle wpadło trofeum Pragnienie Prędkości. Wychodzi na to, że nie trzeba się przesadnie starać, no aby je ukończyć. No a jako że było to już ostatnie trofeum, wpadło też trofeum platynowe, Prawdziwa pozostała. Gra zajęła mi około 20 godzin, chociaż można zrobić to szybciej, więc jest to raczej dość szybka platynka. Fun z gry oceniam na 7, no potrafiłem się momentami bawić całkiem nieźle, piękne widoki na pewno są sporym plusem tego tytułu, tylko ten jebany ogień. Trudność nie była wysoka, tutaj 5 na 10, nawet ukończenie gry na najwyższym poziomie było stosunkowo łatwe, kiedy już wczułem się w system walki. Podsumowując, jak najbardziej polecam grę, jeśli chcecie poczuć klimacik Islandii. No i jasne, pojawiają się bugi i głupoty, ale zasadniczo nie przeszkadza to w odbiorze gry. Fabuła jednak aż prosi się o rozwinięcie, jednak obawiam się, że cała gra to jednorazowy strzał w tym świecie i nie ma co spodziewać się, że bohaterów tego tytułu będziemy mieli jeszcze okazję spotkać. Dzięki za obejrzenie, liczę, że Wam się spodobało. Jeśli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, ewentualnie jakiegoś komentarza albo może i nawet suba, a ja wtedy nie zapomnę przygotować kolejnego materiału. Trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia, cześć.